Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Assassin's Creed Odyssey. Zostawcie kciuka, suba, dzwoneczek, zapraszam was też na streamy, do linku w opisie. No i oczywiście kontynuujemy kolejną misję, a właściwie kolejną kawałek mapy. Jesteśmy przy następnej już lokacji, przepłynąłem sobie z tamtej wyspy, gdzie ostatnio byliśmy, czyli stamtąd tutaj, żeby nie marnować czasu po... Boże, w trakcie odcinka oczywiście. Jezu, jest druga w nocy, nie mogę się wysłowić. Jestem ostatnio niewyspany, a siedzę praktycznie cały czas w domu, tak jak i wy, bo mamy wolne, nie? Dobra, wbijamy tutaj. No i weźmy po prostu to zróbmy jak najszybciej. Obszary już są po prostu tak proste do robienia. I w sumie powoli już nudne też się stają. Nie ma sensu tutaj godzinę biegać. Dziękuję, dobranoc. Oczywiście fajne jest to, że jakby nam się jakiś tutaj w okolicy pojawiło info na temat czciciela, to oczywiście nam gra o tym powie. Tak jak to było przy Kowalu, którymś tam przy Atenach jak chodziliśmy. Dobra, lecimy teraz tutaj, musimy się tu wspiąć. Teren szkoleniowy Astry. <laughs> Poczciwej Astry, tak? Krzysztofa Poczciwego. Może i tak. Dobra, musimy tutaj tak obiec dookoła. Ale jak już tutaj jestem, to zbiorę sobie ten skarb też przy okazji.
Don't know why the Athenians even keep trying. Heard they're sending more soldiers our way.
Frajerzy.
10 men. Doesn't bother me.
<laughs> Ciekawe co zrobią, jak się zorientują, że tego nie ma, nie? Dobra, Fobosik. Gdzie ty się tu respisz tu? Wsiadamy, no i jedziemy dookoła. Bo trzeba dalej robić ten obszar. Okej, ale się podniósł, to najważniejsze. Bo są takie momenty, że się nie podnosi i wtedy muszę iść z buta. Niestety dalej.
Najpierw tą, potem tamtą. Sobie zrobimy, żeby nie jeździć 3 razy po tym samym miejscu. Dobra. 90 niecałe metrów zostało. Zgaduję, że to będzie jakieś zwierzę. Krwiożerczy kieł. No i kurwa, snacksik to... Sorry, nie? A zresztą Virtusi już się dawno skończyli. Ty, wjechał tu. Znaczy wbiegł tu. Ha. Co ten prosiak? Siema. No nie uciekaj, no. Bądź dobrym wieprzem. No i gitara. Pozbierajmy. Nadal zbieram materiały do ukończenia mojej, jakby to powiedzieć, zbroi i wszystkiego na najwyższy level. Ale tam na dół nie chce mi się schodzić, szczerze mówiąc. Ale i tak zejdę. Ostatnio trochę hajsiku wydałem na reset umiejętności, niestety. A może i stety, bo przynajmniej mam teraz rozdane wszystko tak, jakbym chciał. Krwiożerczy kieł, no kurde, dobra nazwa. Taki on był krwiożerczy jak... O, dobra, lecimy dalej. Zawsze o tym zapominam. No kurde, myślę, że tu mała miejscówka będzie, a to takie wielkie, wielkie obozowisko jest. Co się odpierdala?
You've got Ares on your side, but not for long.
Co ty, Ikaro, zrobisz?
Raz. Dwa. No i trzy.
Stop running! You're mine! I'll rip your heart out! You can't win! This one's using tricks!
Jeszcze nie wszystko widziałeś, gościu.
Too easy!
Is that all you've got?
Nie wiem, po co tu, gościu, wchodziłeś. No jak widać, nie opłacało ci się to. To ja muszę wejść jeszcze tu na górę, bo tu skarb został. Dobra. Jesteśmy. Okej. No i tu trzeba wejść jeszcze wyżej. To sobie od razu podjedziemy. O, nie da się zeskoczyć, ale lipa. Myślałem, że się da przeskoczyć z jednego na drugi. To by było fajnie. Nawet w Fortnite się tak dało. Widać, że Assassin's Creed jeszcze nie dorósł do Fortnite'a. Dobra, no i trzeci skarb i spadamy stąd. Gotowe. Mapa. Okej, no to teraz tutaj, nie? Te trzy znaczniki te. Potem pójdziemy tu. No i tu quest, nie? Tylko pytanie, czy zdążymy to wszystko zrobić w tym odcinku jeszcze. Coś czuję, że nie.
Expik się powoli nabija, więc też spoko, będę mógł wydać w kolejne obrażenia asasyna. Może na shota będę ściągał wszystkich po kolei. Szczerze to jestem od tego 190 metrów, nie? Więc nie wiem, po co go wzywałem, ale już niech będzie. Ale mnie coś oko boli. Dobra, no tu mamy wioskę, a to drugie to jest obozowisko. Okej. To tak standardowo w sumie bym powiedział. Ten leży. Dobra, jolo tam.
Prepare for defeat.
Sobiaki. A ten co chciał? Byłaś. Fajna spalona chata. To biorę. I to biorę. Okej. No to tu. Fajny najazd bandytów tu mieliście, nie? Że wam wszystko swajczyli. Może byście zaczęli coś tu odbudowywać, a nie siedzicie na dupach. Nie mam lepszego wyposażenia przy sobie, nie okłamuj mnie, gro. No i co mnie okłamuje ta gra, nie? Masz przy sobie lepsze wyposażenie niż to, którego używasz. Obóz wojskowy Potnies.
Czy on idzie w kimę? Bo odłożył broń, nie? W sumie. Tak. Na chwilę poczekam. A nie, on po prostu usiadł. No co za dzban. Serio?
Huh? I need to find where that came from.
What?
You're no match for a Spartan!
Żaden inny jeszcze tutaj nie wie, że ściągnąłem im kumpli.
Going to see if they're still alive. Cover me! Something's over there.
Okej. Miejscówka jeszcze nie ukończona, bo zostało nam podpalenie tego. Tego. W ogóle łowca tutaj zmierzał, ale nie dał rady dojść tutaj. Dobra, no to tak, to mamy zrobione. Musimy teraz podjechać jeszcze sobie tutaj na te cztery znaczniki, zrobić je i potem będziemy mogli już tutaj lecieć. No jeszcze nie opuściłem tego miejsca, serio. Dawaj, Fobosik, do kolejnego znacznika zapytania. O, to ten łowca, co do nas jechał.
You nearly hit me! You're giving mercenaries a bad name. You'd better not try. Time to die, Malaka!
Elo. Jedziemy. Ja nie muszę, koń mnie sam prowadzi, autorana ma. Co ty ode mnie chcesz, typie? Teby, o. Okej. Okay. Co się zbugował w tym wejściu? Jest kowal, o, to mnie cieszy. To mnie cieszy, że mają kowala. Serio? Wystarczy wejść tędy.
Forget it, Misthios! You're not...
Co mówiłeś? Pff. Ale masz ochronę, typie? Ten łowca się nie pierdoli z tego, co widzę. Dobra, to gotowe. Teraz tu. Przecież tutaj mamy kogoś, kto za mnie nagrodę wyznaczył. Z tego, co się orientuję, to nie ma za mnie nagrody aktualnie. O, i quest tu jest jakiś. Właśnie to słowo tam napisane jeśli cię zauważą. 150 odcinków, kurwa, zaraz będzie z tej gry, a ja nadal trzymam shifta podczas...
Akropol w Tebach ukończony. Dobra, pójdźmy do tego questa, zobaczmy, co tutaj jest do zrobienia.
What? When did this happen? Earlier today.
No nie gadaj.
I was...
Siema.
Thank the gods you're here. A hunting party has been attacked outside the city near the cursed land of Oedipus.
Any survivors?
This man saw dead bodies, but he could still hear screaming.
There are many dangerous beasts out in the wild. If someone is injured, they won't last long.
I need you to go and rescue whoever is still alive and put an end to the dangerous beast that attacked them.
No spoko, damy radę.
All right, I'll destroy the beast and see if anyone's still in one piece.
If they are, bring them back to me, and I'll do what I can to save them.
Gdzie doszło do ataku?
There are a lot of hunting grounds nearby.
Oczywiście.
Where should I look?
They were sighted following animal tracks around Snakehead Rock.
Do you know what attacked them?
Not for certain. The roar could have been from any number of beasts.
Pewnie węże.
Many predators call the wilds of Boeotia their home.
How many people will I find out there?
It sounded like only one hunter was left alive, but hunting parties usually contain 3 or 4 people.
I'll go and find the trail.
Dobra, mamy questa. No, coś czuję, że już tam byłem, nie? No, jakby inaczej. Dobra, zanim to oczywiście jeszcze tu sobie skoczę, bo będę miał przynajmniej znacznik do teleportacji dzięki temu miejscu. I po tym jak wykonam tamtego questa, będę mógł tutaj się po prostu tepnąć szybko. Ogólnie jestem ciekaw, czy wykonałem wszystkie questy, jakie były w grze do tej pory na obszarach, na których byłem. Oczywiście oprócz tych klepsydr i tych tablic. A ty co się już tu patrzysz, typie?
Come here, you!
Nawet się rozejrzeć po tym domostwie nie zdążyłem, bo już wleciałem na pełnej, nie? Dom przywódcy, a przywódcy nie ma. Hehe, pewnie jest przy piwie.
Mój ult dużo dłużej trwał niż on miał HP, nie? Dobra, jeszcze pytanie, jak ja mam wejść. O, siema.
Come on! We're going to find her!
For the two kings!
Spoko, niech sobie tropi, tylko jak ja mam wejść po tamten skarb? Na pewno tędy wejdę po to. O!
We'll search everywhere. Come on!
Yes, sir!
To the death! I just have to kill you and collect my pay. How am I supposed to fight that?
Taki z niego dobry ten łowca, że...
They're using sorcery! I see her!
Sztos, bo ja też się widzę. Essa, wariacie, jak ja mam znaleźć ten? Jakiś quest mi się tu odblokował. Tu jest wejście, dobra. No i gitara. Wychodzimy. I idziemy do znacznika teleportacji, który gdzieś tu był. Tutaj. Dawaj do góry.
Synchronizujemy. Tam łowca chyba biegł po tej ulicy, nie? Na dole. Na samym początku, jak kółko się zaczynało.
Keep moving. You shouldn't be here. Turn away. You there. I will tear your limbs off!
At least you're made for some good. It's attacking!
You won't get away with that!
No niestety łowca przyszedł. Ogarnij dupę, no, typie. No już drugi przyszedł.
Is there any blood left in? Are you still...
Na samym szczycie. Ściągnąłem wszystkich. Ściągnąłem ich wszystkich po kolei.
Okej. Okej, najemnicy najpierw. Jestem na najwyższym możliwym. Szczebel S1. S2, S3, S4. Aha. To możliwe, że z dodatku, tak myślę. Ale ja dodatków jeszcze w sumie nie mam. Dobra, najemnicy ogarnięci. Teraz tak. Tu mamy... Aha, odblokowało mi się info na temat <laughs> tego czciciela, ale ja już go kiedyś ściągnąłem, nie? Więc okej. Dobra, spoko. Nie to, mapę chciałem. Dobra, mam do pójścia tutaj, bo mi się odblokował quest. Mam też questa tutaj. No i mam też questy tutaj, jeszcze na tych dwóch obszarach takich malutkich zostały nam do zrobienia i też będziemy musieli je zrobić. Ale nie ma sensu już teraz tego robić, więc zaczniemy sobie od tego tutaj miejsca w następnym odcinku, potem stąd. Najprawdopodobniej będziemy musieli się tepnąć tu i oddać tego questa, więc przy okazji zrobimy tego questa, a potem pójdziemy tutaj, tutaj, tutaj i tutaj i wrócimy pewnie gdzieś tutaj w okolice tej jaskini wyroczni, bo tutaj będziemy musieli oddać tego questa, który jest tu. Ale na dziś to tyle. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Pamiętajcie, żeby zostawić kciuka, suba, dzwonek. No i zapraszam was oczywiście na kolejny odcinek i na streamy i do linków w opisie. Trzymajcie się, dzięki za oglądanie. Cześć.